Artystycznego Maciej w Zabrzu, a jej opiekunką jest pani Magdalena Ziółkowska. Zapraszamy. Anna Laskowska i Koci Wesoły Świat.
Listki na drzewie, piórka na wietrze, wszystko to koci świat. I myszki, i kłębki na nitce papierki, to koci wesoły świat. Wdrapie się kot na każdy płot, na każdy wejdzie dach. Bo nawet ten najmniejszy kot nie wie, co to jest strach. Myje się łapką, czyści lusterko, ogon puszysty ma. Wędruje ścieżkami, kocimi drogami, na pamięć wszystkie je zna. Wdrapie się kot na każdy płot, na każdy wejdzie dach. Bo nawet ten najmniejszy kot nie wie, co to jest strach. Łapki mięciutkie, ciche, cichutkie, w nocy wędrują gdzieś. I koty zmęczone wracają do domu, gdy bardzo chce im się jeść. Wdrapie się kot na każdy płot, na każdy wejdzie dach. Bo nawet ten najmniejszy kot nie wie, co to jest strach. Kochany kot, najmilszy kot, nie odstępuje mnie i mruczy, gdy szczęśliwy jest, w kłębuszek zwija się. Wdrapie się kot na każdy płot, na każdy wejdzie dach. Bo nawet ten najmniejszy kot nie wie, co to jest strach.
Dziękujemy bardzo Ani. I ten jej koci wesoły świat nas tutaj tak właśnie rozrzewnił, a przed nami występ kolejnej wspaniałej malutkiej wokalistki Olgi Szafrańskiej, która zaśpiewa dla nas piosenkę pod tytułem Małe. Olga.